Powaga jest odpowiedzialnością wolności. Powaga budzi lęk. Jest to lęk przed prawdą i przed śmiercią. Zabiera bowiem powaga jednostce możliwość uczestniczenia w uwodzeniu. Dlatego budzi grozę, gdy jest unaoczniona. Powaga jako zapora przeciw każdemu przejawowi szarlatanerii i sztuczek manipulacyjnych jest niczym innym jak tylko wzmożoną koncentracją umysłu nad tym, co nadejdzie, gdzie spoczywa także zagadnienie, iż wie, że nie wie. Powaga jest przeszkodą do zaistnienia każdej formacji impotentnej etycznie lub intelektualnie, lecz także otwiera przed wspólnotą nowe horyzonty. Kryzys jest zawsze tylko następstwem braku powagi. Przeto musi wówczas ujawnić tendencje racjonalizujące. Dlatego tradycja jest w istocie niepoważna. Kiedy przyjrzymy się pretendentom na człowieka, którzy będąc na swobodzie czynią swoje życie zniewolonym, nie można oprzeć się wrażeniu, iż więzienie w sensie dosłownym zmienia całkowicie swoje znaczenie. Czym może być, możemy zadać takie pytanie, pobyt w więzieniu, jeśli osobnik przebywa w nim na tak zwanej wolności? Zniewolone zwierzę nie ma pretensji do natury, że uformowała je i prowadzi na łańcuchu biologicznej supremacji. Jednak w przypadku ludzkiego zwierzęcia sprawy mają się inaczej. Problem polega na tym, że podświadomie jednostki na planecie odczuwają swój katastrofizm i formalizm, usensowniony w kulturowym absurdzie, z którego już nie sposób się wyrwać, bowiem z całych sił walczy on o przetrwanie.
Przetrwanie, które w świecie przyrody przynosi jej komplementarne zadowolenie, zaś w świecie ludzi staje się gorzką lekcją. Lekcją wolności, której jeszcze nikt specjalnie nie poświęcił szczególnej uwagi. Bowiem jak świat światem na planecie rządzi jedynie grzech człowieka pragnącego zaistnieć za wszelką cenę. Zrozpaczony daje świadectwo. Krzyczy i woła każdej nocy i każdego dnia, iż pragnie wolności. Ale wolność i życie nie są zjawiskami kwantowymi. Wolność nie uzasadnia prawa swej dynamiki w określonym odgórnie prawodawstwie. Bowiem każde prawo, jakie zostanie narzucone na psychikę, odbiera jej swobodę działania i ruch twórczy, względem którego obraca się sens miłości. Wolność wybiega w chaos, poszukując, ale także odnajdując szczęście w przełamywaniu stagnacji, która jest jawną formą dogmatyzacji. Proces twórczy, na którym ruch wolności się opiera, wybiega poza obszar wszelkich norm towarzyszących naszemu powszechnemu pojmowaniu wszelkich kulturowych czy egzystencjalnych zjawisk. Jest zjawiskiem chorobowym, bowiem żeby być wolnym, trzeba zachorować na miłość, szaloną i pełną przygód egzystencję w dobrym tego słowa znaczeniu.